Pierwszy bieg, pierwszy zestaw startowy i rozpoczynamy walkę o punkty w meczu 13. kolejki Metalkas drugiej Ekstraligi. Ciasno przy wejściu w wiraż, no i rzeczywiście żużlowcy gości znakomicie rozpoczęli, tak jak mówiliśmy, z większymi szansami niż ten duet Żurawi, ale już podejmuje walkę Marcin Nowak, już próbuje atakować Ryana Douglasa jadącego w białym kasku. Tyle tylko, że Ryan Douglas czuje się bardzo pewnie i wygląda na to, że powinien spokojnie przypilnować tej swojej drugiej pozycji. Nielsen natomiast wracający po tych problemach zdrowotnych, ale teraz fantastycznie zaatakował Marcin Nowak, wielkie brawa, ale już jest odpór ze strony Ryana Douglasa, który odzyskuje po zaciętej walce tę drugą pozycję. Oczywiście Marcin Nowak zna znakomicie rzeszowski tor. Jeszcze Marcin Nowak próbuje atakować. Jesper Knudsen nie zdołał włączyć się do walki, jeszcze tam spojrzał na silnik swojego motocykla na ostatniej prostej. Rozpoczynamy raz jeszcze ściganie. Tym razem podobnie zawodnicy gości, ale nie lepiej Nicki Pedersen. W tej chwili Thorssell został zablokowany. Zmiana na razie polega na tym, że to Niki jest drugi, a Thorssell zamyka stawkę, a poprzednio mieliśmy taką sytuację, że to Niki jechał na miejscu czwartym, ale już w tej chwili Thorssell zaatakował znakomicie, dając sobie radę ze Szymonem Szlauderbachem. Natomiast Aleksandr Łoktajew, nie zważając na wszystko, odsadził, jak to się mówi kolokwialnie, rywali. Ostatni wiraż, no i proszę Państwa, nanosimy tę zmianę. Miast 2 do 4 jest 3 do 3.
I uwaga, taśma w górę. I już poszła. Dobry start Wiktora Rafalskiego. Czy utrzyma swoją pozycję? Tam poszerza swój tor jazdy. Już spadł na ostatnią pozycję, ale prowadzi Jakob Thorssell. Było to zgodne z oczekiwaniami. Jaka będzie odpowiedź zespołu poznańskiego? Dwójki Szymon Szlauderbach, Matias Nielsen na razie jadą za plecami Jakoba Thorssella, ale są bardzo blisko w kontakcie. I już jest atak Szymona Szlauderbacha, podrażnionego tą sytuacją z poprzedniego biegu, kiedy to przyjechał na końcu stawki po tym znakomitym starcie, zanim doszło do powtórki. Teraz już wysforował się, tak jak to było właśnie w tym pierwszym biegu, na prowadzenie. Znakomicie tam podjechał pod Thorssella, zaskoczony Szwed dał się ograć, spadł na drugą pozycję i musi jeszcze uważać, żeby nie dać się tutaj ograć kolejnemu przedstawicielowi ekipy poznańskiej, bo na trzecim miejscu pędzi Matias Nielsen, którego tutaj już śladu po kontuzji, którego już nie widać. To było też widoczne już w pierwszym biegu. Rafalski na ostatnim miejscu. Nielsen tymczasem atakuje Thorssella, ależ zacięta rywalizacja na tych ostatnich metrach. Kto wpadnie drugi? Kto będzie dwa punkty na swoje konto przypisywał? Jednak Matias Nielsen, tak to się wydaje.
Nowak, Nielsen, Pieszczek i Szlauderbach. Rozpoczynamy bieg numer 9 i ruszyli tym razem Lepiej żużlowcy rzeszowskiej drużyny, przede wszystkim Marcin Nowak, on jest na prowadzeniu, ale teraz zobaczymy, co będzie z jego partnerem z pary, bo tam na trzecim miejscu Krystian Pieszczek opadnięty w tej chwili przez zawodników Skorpionów, co prawda zachował punktowane miejsce. Szymon Szlauderbach jedzie na czwartej pozycji, ale atakuje w tej chwili Pieszczka. Natomiast wygląda na to, że Marcin Nowak zmierza po 3 punkty. Matias Nielsen na drugiej pozycji, a znów to, co ciekawe, dzieje się tam pod koniec, chociaż teraz Pieszczek jeszcze wziął na ambit, atakuje Matiasa Nielsena i zobaczymy, tyle tylko, że zbliżył się tam, znów jest tak między młotem a kowadłem Krystian Pieszczek, zbliżył się Szymon Szlauderbach i teraz atak Szlauderbacha, fantastycznie się zachował, ale już Pieszczek odpowiada swoim atakiem, próbuje tam blokować w tej chwili Pieszczka, drugi z żużlowców zespołu poznańskiej drużyny, fantastycznie Nielsen zablokował Pieszczka, zepchnęli go w otchłań czwartego miejsca w tej chwili żużlowcy PSŻ-u Poznań. To takie czasy, które kiedyś daleko przypominają mi się jeszcze występy z udziałem Jacka, Tomka Golobów, którzy potrafili rozpracowywać rywali.
Muszą gospodarze gonić. Na razie przegrywają 6 punktami z ekipą Skorpionów. Taśma w górę, dobry start Jakoba Thorsella. On wysforował się na prowadzenie momentalnie. Jaka będzie odpowiedź pozostałych zawodników? Na trzecie miejsce przesuwa się Nicki Pedersen, ale między Thorssellem a Pedersenem jest jeszcze w żółtym kasku Łoktajew, który teraz toczy zażarty bój właśnie z Pedersenem. To, o czym mówiliśmy, Łoktajew uratował drugą pozycję i przechodzi na pierwszą. Thorssell spada na drugą, ależ tutaj się tasują zawodnicy. Niesamowita walka i niesamowity obrót sprawy w tym wyścigu. Już wydawało się, że Ukrainiec spadnie na trzecie miejsce, a tymczasem wychodzi na prowadzenie i mknie po swoją trzecią trójkę w tym spotkaniu. Błąd zawodników gospodarzy. Nie potrafili tutaj tej sytuacji jakoś wypracować, aby Ukraińca powstrzymać. On wykorzystał to niezdecydowanie zawodników gospodarzy i wysforował się na pierwsze miejsce i teraz prowadzi pewnie. Oczywiście Lech Chlebowski jest na ostatniej pozycji. Thorssell z Pedersenem już chyba nie mają tutaj żadnego pomysłu, nie mają przede wszystkim możliwości, żeby ścignąć szybkiego Aleksandra Łoktajewa. Ukrainiec wpada już na ostatnią prostą i przywozi 3 punkty.
Zobaczmy. Ruszył znakomicie ze startu Łoktajew, tam po szerokiej starał się napędzić Douglas. Teraz fantastycznie przedziera się, walcząc z Thorssellem, ależ zacięta walka. Douglas na pełnym biegu. Za chwilę spróbuje łyknąć także za jednym zamachem jadącego w kasku niebieskim Marcina Nowaka i to się właśnie dzieje. Proszę Państwa, jeżeli taka sytuacja na torze utrzyma się do końca, już wszystkie znaki na niebie i ziemi Przesądzą o tym, że drużyna poznańska sięgnie po zwycięstwo, bo nawet gdyby te ostatnie dwa biegi zakończyły się po 5-0 dla Rzeszowian, to i tak punkt bonusowy pojedzie do Poznania, nie mówiąc o wyniku remisowym. No ale to jest oczywiście fantasmagoria, by myśleć, że dwa ostatnie biegi Rzeszowianie wygrają po 5-0. Natomiast tutaj jeszcze próbuje podjąć rękawice, jeszcze walczy Marcin Nowak, jeszcze ciągle strata do Ryana Douglasa nie jest jakaś znacząca. Teraz jeszcze wyskoczył Torsell, tam oni w tej chwili blisko siebie dwaj zawodnicy z Rzeszowa, natomiast Łoktajew na miejscu pierwszym i na drugim miejscu dojeżdża jednak Ryan Douglas i proszę Państwa, pozamiatane.
Zespół rzeszowski wygrywa 54-36.